Ja wiem, że to wszystko boli, to wszystko, ale nie ma nic, co nie boli. Boli, co najwięcej boli? Boli to, że Beata została zamordowana. To boli. To najwięcej boli i to najwięcej boli, że do tej pory po 8 miesiącach się jeszcze nie znalazła. I najgorsze jest jeszcze jedno, że po 8 miesiącach do tej pory nie znaleziono jeszcze sprawców zabójstwa. A czy Beata nie żyje naprawdę? Nie żyje naprawdę. Zabito ją. Nie żyje naprawdę. Bo zbyt wielu ludzi, zbyt wielu jasnowidzów, uważam dobrych jasnowidzów, bo dlaczego uważam, że dobrych? No, słuchajcie, to jest ciężko wytłumaczyć. To jest ciężko wytłumaczyć, bo jak ja zacznę o tym mówić, to ktoś powie, że ja się wybielam, że innych wybielam. Mówię o jasnowidzach, że wybielam, a przecież jasnowidzowie to nie ludzie, to są zwykłe po prostu płotki. Nieprawda, nieprawda. Zbyt wielu ludzi powiedziało o tym, zbyt wielu ludzi wskazało jakby, może nie miejsce, ale wskazało teren i okolice, w którym może być zakopana Beata, zagrzebana. Więc uważam, że ja nie powiedziałem, ja wam nie powiedziałem prawdy. Nie powiedziałem wam prawdy i tej prawdy na razie nie powiem. Ale ja znam tą prawdę. Dlatego śmiem twierdzić na 100%, że Beata nie żyje. Tak, dlatego też byłem, tak jak powiedziałem wam, dlatego byłem również na komisariacie w Łobzie i złożyłem zawiadomienie o zabójstwie. Dlatego tam byłem, z żadnej innej przyczyny. Nie poszłem tam naskarżyć na nikogo, ani nie poszłem tam na jeść makowca z naczelnikiem. Tylko poszedłem złożyć zawiadomienie o zabójstwie. O zabójstwie Beaty Klimek. Dlatego, że jestem pewien, że ona nie żyje. Że została zamordowana. Nie umarła z przyczyn naturalnych, tylko została zamordowana. I tego się trzymajmy. Nie dajmy się zwieść innym ludziom, którzy mówią zupełnie inaczej.